Różowe słonie zrodziły się z naszej siostrzanej przyjaźni i chęci robienia w życiu czegoś oryginalnego i niepowtarzalnego. Wyjątkowe w naszym przypadku jest włączenie w proces projektowania młodych rodziców lub też dzieci, które mogą sobie wybrać kolory z niezwykłej palety barw oraz oryginalne i zabawne wzory.
W naszej kolekcji można znaleźć coś zarówno dla chłopczyków, jak i dla dziewczynek. Stwory, roboty, piratów, koronki, słodycze, babeczki i wzory łowickie.